Zwykle przed pikowaniem pomidorów mam już kryzys znaczników. Czasem sobie mówię, zimą będę miała więcej czasu, to wtedy sobie zrobię tych znaczników z zapasem. No ale potem się okazuje, że zimą też jest co robić. Więc dorabiamy na bieżąco. Witajcie kochani. Zapraszam Was dzisiaj na filmik z pikowania pomidorów. Do tej kuwety tutaj nalałam sobie wody, ale niestety jest ona jeszcze zimna, więc trzeba sobie jakoś poradzić. Nie mam czasu na czekanie, aż się ogrzeje. Przyniosłam sobie po prostu zagotowanej wody w dzbanku, żeby dolać. A wszystko po to, jak wiemy, żeby nie narażać naszych sadzonek pomidorów na stres podczas podlewania. Teraz jest letnia, w porządku. Zawsze przed pikowaniem jakichkolwiek roślin w pierwszej kolejności namaczam sobie te sadzonki. Uważam, że system korzeniowy jest wówczas mniej narażony na uszkodzenia, na rozerwania. Papryczkom na razie podziękujemy. One już były pikowane i mają się bardzo dobrze. A ja w tym czasie przygotuję ziemię i doniczki. Do pikowania pomidorów używam takich doniczek standardowych P9 i uważam, że są one takie dość wystarczające, jeżeli ktoś wysiewał pomidory mniej więcej w połowie lutego, albo tak jak ja, nawet tydzień wcześniej. Ale wiadomo, im większy pojemnik, tym lepszy. Można użyć nawet takich półlitrowych albo i większych. Jakiej ziemi do pikowania pomidorów ja używam? Można używać ziemi uniwersalnej, można użyć ziemi do wysiewu i do pikowania, a można też przygotować swoją własną mieszankę według własnych doświadczeń. Więc ja wybieram tą trzecią opcję, ponieważ przetestowałam już przesadzanie do ziemi, do wysiewu i do pikowania. Według mnie ona już na takim etapie końcówki kwietnia nie do końca się sprawdza, bo zaczyna brakować składników pokarmowych, troszeczkę zaczynają jaśnieć te liście. No i wówczas trzeba te rośliny dokarmiać biohumusem płynnym czy gnojówką z pokrzywy. Jeżeli chcecie to robić, to jak najbardziej w takiej ziemi można wysiewać i po prostu potem obserwować te rośliny, patrzeć na kolor liści. Jeżeli się nie zmienia, to jest wszystko w porządku. Jeżeli widzimy, że liście zaczynają żółknąć, blaknąć, ta zieleń staje się taka jaśniejsza, no to wówczas trzeba tego azotu troszeczkę dołożyć. Moja mieszanka będzie się składała z trzech składników. Ziemia do wysiewu i do pikowania. Rozdrabniamy wszelkie grudki, żeby korzonki nie miały przeszkód w rozrastaniu się. O, już ciepło jest. Wieszak w szklarni się przydaje. Druga część to ziemia kompostowa z własnego kompostownika, odłożona jesienią zeszłego roku do woreczka. I teraz do tej gleby dodaję trzeciego składnika i to jest obornik granulowany. Za bardzo nie mam czasu na to, aby w późniejszym etapie te pomidory dokarmiać. Nie chcę martwić się o blaknące liście. Nie za dużo, ale trochę tego obornika jednak wolę dodać. Wiadomo, że to też nie zwalnia mnie z obserwacji tych roślin. Gdyby coś się działo, to ja tak samo będę reagować. Napowietrzamy tę glebę, spulchniamy, rozdrabniamy. Już takie w miarę ciężkie się zrobiły te doniczki, już są nawodnione. Za chwileczkę je wyjmę. Wiadomo, nie za mocno, ale jednak tak troszeczkę trzeba tę glebę ucisnąć. Ona i tak potem opadnie. Po przepikowaniu mniej więcej tydzień zacznę od czasu do czasu, tak raz w tygodniu myślę, podlać te rośliny maceratem czosnkowym. Po prostu główkę czosnku przecisnę przez praskę, zaleję ciepłą wodę, odstawię na noc i następnego dnia rozcieńczę mniej więcej w proporcji 1 do 2, 1 do 3, czyli jedna część maceratu, dwie części wody. I tak po troszeczku każdą roślinkę podleję, tak profilaktycznie dla zabezpieczenia przed chorobami odglebowymi. Mam tutaj wysiane kilka odmian. Wysiewałam je 6 marca. Wiadomo, niektóre siewki są większe, wyższe, niektóre a niektóre krótsze, w zależności od odmiany. Dla przykładu to jest złoty ożarowski. Uważam, że nie jest zbyt wyciągnięty. Ja te sadzonki tutaj na dzień przynosiłam do szklarni. Akurat trafiła się taka ładna pogoda, więc one na brak światła jakoś zbytnio nie cierpiały. Tutaj mamy Honeymoon, ale tutaj dla przykładu Black Cherry. Zobaczcie, dużo niższy. I wiem, mogłabym te pomidorki już wcześniej przepikować, wtedy kiedy one mają takie dopiero dwa małe liście właściwe. A u mnie są, zobaczcie, w tej chwili dwa liścienie, dwa właściwe, ale już takie dość duże. Po prostu nie miałam za bardzo czasu na to, aby to zrobić wcześniej. Ale też jakoś się tym mocno nie przejmowałam, bo nie wysiewałam ich tak zbyt gęsto. Po kilka sztuk do doniczki. Więc one jakoś tutaj bardzo ciasno też w tych doniczkach nie miały. Ale nie zwlekamy też z tym, bo nie chcemy, żeby ten system korzeniowy się zbyt poplątał i potem mamy korzonki uszkodzone, korzonki przy pikowaniu uszkodzone. Według mnie, niezależnie czy ktoś tak jak ja wysiewał rzutowo do jednego pojemnika po kilka nasion, czy do wielu doniczek, wszyscy powinniśmy te pomidory pikować, ponieważ pomidor jest taką rośliną, która po prostu preferuje takie przesadzanie, dokładanie nowej ziemi, przenoszenie do większych pojemników z korzyścią dla nas, bo mamy wtedy dużą, silną, z rozrośniętym systemem korzeniowym sadzonkę, która potem jest gotowa do tego, aby czerpać z gleby składniki potrzebne do zawiązywania kwiatów i wydawania owoców. Podważam sobie od spodu. Jakoś bardzo tej bryłki korzeniowej tutaj nie będę obsypywać, bo nie chcę zbyt ingerować w te korzonki. To, co spadnie, to spadnie, to, co zostanie, to będzie. Pamiętajcie, nie chwytać tutaj za łodygę, tylko ewentualnie za liścienie albo tutaj za tą podstawę. I teraz bardzo kluczowa rzecz. Wbijam pikownik do samego końca, aż poczuję dno doniczki. Robię dość szeroki otwór. Chwytam za liścienie i do samego dołu, żeby te korzonki tam opadły. Pikuję roślinę aż po same liścienie. Można ten dołek tam na dole jeszcze tak zawinąć, zrobić taki zakręt, jeżeli chcemy ją włożyć jeszcze, jeszcze głębiej. I zasypujemy.
Troszeczkę tylko uciskamy, ale nie za dużo. Można jeszcze na koniec dołożyć troszeczkę podłoża, bo ono i tak opadnie. Jeżeli są jakieś granulki obornika, to ja je przysypuję glebą. Jeżeli korzonki delikatnie się uszkodzą, a zwykle troszeczkę jednak się tak dzieje, to się zbytnio tym nie martwimy. Pikujemy je dlatego tak głęboko, żeby po pierwsze zredukować ten błąd, można powiedzieć, podczas produkcji takich siewek, czyli wyciągnięte zbyt. A druga przyczyna, żeby roślina potem wytworzyła tutaj na całej tej długości łodygi dodatkowe korzonki, z których potem będzie czerpała składniki pokarmowe. I teraz jak już mam przepikowane, to nigdy nie podlewam od góry, bo pomidory jednak nie lubią mieć mokrych liści. Wstawiam po prostu do kuwety z ciepłą, ogrzaną, czy tak jak w moim przypadku dogrzaną, dogotowaną wodą. I wtedy, kiedy już tej wody się napiją, wystawiam i zostawiam tutaj te sadzonki już w szklarni, już nie będę ich zanosić do domu. Przeniosłam sobie dzisiaj akurat taką nagrzewnicę elektryczną. W zeszłym roku już jej używałam. Ona mi się sprawdziła. Trzymała mi temperaturę w nocy, która nie spadała poniżej 8 stopni, bo taką sobie ustawiłam na termostacie. I po pierwsze, nie muszę robić tej wędrówki ludów codziennie do szklarni, do domu, szklarnia, dom, szklarnia, dom. No ale co najważniejsze, one po prostu mają tutaj dużo lepsze warunki. Nawet jak ta temperatura w nocy spadnie do tych 8 stopni, to z nimi się nic nie dzieje. Ten wzrost rośliny nie jest zatrzymany, chyba że byłaby jeszcze niższa temperatura, ale spokojnie. Takim najważniejszym zadaniem teraz w produkcji tej rozsady jest, aby te pomidory wytworzyły silny, rozbudowany system korzeniowy. Minęło może 3 minuty. Podniosłam doniczkę do góry i już czuję, że jest ciężka, więc będę je wyjmować. Nie chodzi też o to, żeby tego pomidora jakoś utopić w tej wodzie, żeby on miał za mokro, więc ja już go wyciągam. Na tym etapie dbamy o wilgotność, o temperaturę, o światło i obserwujemy liście. Jeżeli zauważymy jakieś przebarwienia, to wtedy możemy delikatnym biohumusem podlewać. Raz w tygodniu czy raz na 2 tygodnie można sobie podlać, tak jak ja, tym maceratem czosnkowym. I to wszystko. Tutaj nie ma jakichś skomplikowanych dodatkowych czynności, które na tym etapie trzeba wykonać. Teraz po przepikowaniu te rośliny ruszą jak szalone.
Więc życzę nam wszystkim udanej, zdrowej, silnej, mocnej, krępej rozsady. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!